Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Grzegorz Lasak, mam trzydzieści osiem lat. Zdecydowałem się kandydować na burmistrza miasta i gminy Busko-Zdrój. Zapytacie Państwo dlaczego? Po wielu przemyśleniach i wahaniach uznałem, że moje doświadczenie zdobyte w samorządzie i powiatowym, bo przecież blisko siedem lat byłem pracownikiem Starostwa Powiatowego w Busku-Zdroju, jak również moje doświadczenie jako wiceburmistrza miasta i gminy Busko-Zdrój, jak również te przyszłe możliwości, które niesie nowa perspektywa środków unijnych na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego, pozwolą mi na realizację tych wszystkich celów, które są dla miasta i gminy Busko-Zdrój istotne. Chciałbym, proszę Państwa, aby miasto i gmina były, rozwijały się w sposób zrównoważony. To znaczy nie możemy zapominać, że jesteśmy gminą uzdrowiskowo-rolniczą, a więc mamy jeszcze czterdzieści siedem sołectw, w których brakuje kanalizacji, brakuje podstawowej infrastruktury i o to również musimy zadbać. Mój program, Szanowni Państwo, to przede wszystkim wsparcie miejsc pracy. Dlaczego mówię wsparcie? Ponieważ żaden burmistrz miejsc pracy nie tworzy, chyba że tworzy je sztucznie w swoim urzędzie. Miejsca pracy tworzą przedsiębiorcy. I rolą samorządu jest stwarzanie takich możliwości, aby przedsiębiorcy czuli się na terenie miasta i gminy bardzo dobrze. Wiem, jak to zrobić, mam pewne pomysły i chcę te pomysły, proszę Państwa, wcielić w życie razem z Państwem. Zachęcam do udziału w wyborach samorządowych szesnastego listopada bieżącego roku. Proszę również Państwa o poparcie moich kandydatów, którzy reprezentują różne zawody, różne grupy społeczne. Ci kandydaci, którzy ze mną idą jako moja drużyna do tych wyborów, to nie będzie skłócona Rada Miejska, to będzie rada, która będzie działała w sposób konstruktywny, w zgodzie, budując lepszą przyszłość miasta i gminy Busko-Zdrój. Dziękuję Państwu za uwagę.